Nasza szkoła od dwa tysiące pierwszego roku organizuje targi edukacyjne pod hasłem Giełda Pomysłów na Życie. To już jest dwudziesta trzecia edycja naszego przedsięwzięcia. Do nas, do szkoły przyjeżdżają od lat uczelnie publiczne, niepubliczne, ze swoją ofertą edukacyjną, także uczniowie w takim bezpośrednim kontakcie mogą porozmawiać z przedstawicielami uczelni, posłuchać, jak wygląda takie uczelniane życie i oczywiście zebrać informacje na temat proponowanych kierunków, e, wybrać takie studia, które sobie wymarzą, zapragną, takie, które uznają za najbardziej odpowiadające ich umiejętnościom, ale też zainteresowaniom. Politechnika Białostocka oczywiście zawsze odpowiada na naszą ofertę, na nasze zaproszenie, także cieszymy się i dziękujemy za Waszą obecność.
Gościmy w naszej szkole osiemnaście uczelni z różnych miejsc w Polsce. Bardzo cieszę się, że wśród tych uczelni mamy Politechnikę Białostocką, która od wielu lat gości, która przyjeżdża nie tylko ze swoją ofertą, ale również ze swoimi wykładami, ze swoimi studentami, żeby nasza młodzież i nie tylko nasza młodzież, ale młodzież z okolic mogła doświadczyć, jakby była przez chwilę na uczelni, bo te wykłady między innymi wykładowcy z Politechniki w Białymstoku prowadzą.
Nazywam się Oskar Kosakowski, uczęszczam do szkoły w Piszu, do Starego Ogólniaka. Z uczelni bardzo zainteresował mnie kierunek automatyki i robotyki oraz mechaniki budowy maszyn. Myślę, że uczelnia jest bardzo ciekawa, ma dużo kierunków związanych z matematyką. Bardzo spodobało mi się, że istnieje coś takiego jak koło Cerber Motorsport, gdzie można zdobywać wiedzę poprzez praktykę, nie tylko teorię. Myślę, że będę rozważał Politechnikę na pewno jako wybór mojego kierunku studiów.
Nazywam się Kasia Trzcinka i jesteśmy w trzecim E L O na Giełdzie Pomysłów. Zainteresowało mnie stoisko na Politechnice Białostockiej z biotechnologią. Mają bardzo dużo ofert. Nie jest wymagana chemia, co bardzo mnie cieszy. Pani powiedziała, że można nadrobić ją poprzez zajęcia, które są prowadzone od podstaw, od pierwszych wykładów.
Nazywam się Mateusz Sakała, jestem w klasie maturalnej. Aktualnie uczę się w trzecim liceum ogólnokształcącym w Łomży. Na stoisku Politechniki Białostockiej dowiedziałem się dużo na temat kierunku, jakim jest elektrotechnika i budownictwo. Omówił nam z nami bardzo wiele tematów, na przykład, że istnieje coś takiego jak studia dualne. Są praktyki podczas tych studiów po prostu, i za które można zarabiać pieniądze i dogadywać się z różnymi firmami, które mogą po prostu na przyszłość nas zatrudnić.